Dzień dobry, witam w kolejnym dniu z Biblią. Dzisiaj w pięknej tatrzańskiej scenerii, ponieważ mamy Dni Młodzieży i na 2 dni wyjechaliśmy z naszej bazy w Tarnowie. Jesteśmy na słowackich Tatrach, w słowackich Tatrach i dzisiaj w tej pięknej scenerii chciałbym mówić o odnowie duchowego życia. Zapraszam. Słowa Psalmu 103 mówią tak, tekst, na którym chciałbym się oprzeć, zapisany jest właśnie w tym psalmie i od wersetu 2 do wersetu 5, Psalm 103. Błogosław duszo moja Panu i nie zapominaj wszystkich dobrodziejstw Jego. On odpuszcza wszystkie winy Twoje, leczy wszystkie choroby Twoje. On ratuje od zguby życie Twoje, On wieńczy Cię łaską i litością. On nasyca dobrem życie Twoje, tak iż odnawia się jak u orła młodość Twoja. Drodzy, dzisiaj chciałbym mówić o odnowie naszego życia. 5. werset mówi, że Bóg nasyca dobrem nasze życie tak, iż odnawia się ono tak jak u orła. Nie jestem ornitologiem ani żadnym znawcą ptaków, ale udało mi się dotrzeć do pewnych zapisów, które mówią o tym, co dzieje się w życiu orła. Otóż orzeł, władca przestworzy, który lata i szybuje gdzieś wysoko w przestworzach, przychodzi na niego taki moment po latach na skutek procesu starzenia, że on nie może już wysoko szybować, dlatego że jego opierzenie staje się coraz cięższe, a na jego dziobie pojawia się taka twarda narośl. I orzeł, starzejąc się, nie może już wykonywać swoich takich naturalnych przelotów i tych czynności, do których został stworzony. I ma jakby dwa wyjścia: pogodzić się z tym, co skazuje go w końcu na utratę pożywienia i powolną śmierć, lub podjąć pewne działania, o którym za chwilę powiem. Chciałbym przy tym odnieść to do naszego chrześcijańskiego życia, ponieważ często my po latach naszej wiary, po latach naszych duchowych doświadczeń mówimy, no kiedyś to było, albo my już wszystko wiemy.
I to tak naprawdę świadczy o tym, że wraz z każdym dniem, tygodniem, miesiącem tracimy naszą wiarę, nasz duchowy entuzjazm i gorliwość do życia z Bogiem. Stajemy się po prostu ociężali, nie chcemy się w nic angażować i czujemy się po prostu bezpiecznie w naszym otoczeniu. Ale Bóg chce nasycić znowu dobrem życie nasze, aby ono mogło się odnowić jak u orła. I co robi orzeł? Wspomniałem o tym wcześniej. Widząc, że nie może już naturalnie wzbijać się wysoko w przestworza, on podejmuje działania, które mogą wydawać się dziwne, a może nawet i śmieszne. Dlaczego? Dlatego, że on zaczyna bić panicznie, mocno dziobem, na którym pojawiła się narośl, o twardą skałę. Bije tym dziobem o skałę, żeby zrzucić tą narośl. Następnie mocno trzepocze swoimi skrzydłami i całym opierzeniem, co sprawia, że zrzuca tą warstwę i staje się po prostu nagi, zrzuca swoje pióra. Na pewno po latach życia nie wygląda to dobrze. Stoi taki stary orzeł, nieopierzony. I ktoś by powiedział, to jego koniec, ale nic bardziej błędnego. Dlatego, że po pewnym czasie, po wielu dniach jego opierzenie znowu odrasta, staje się świeże, staje się mocne i pozwala znowu wzbić się w te przestworza, jak dawniej w młodości. Jest powiedziane, że Bóg nasyca dobrem życie nasze, tak iż odnawia się nasza młodość jak u orła. Drodzy słuchacze, nie wiem, w jakim miejscu jesteście, ale może po latach waszej wiary staliście się ociężali, pozbawieni gorliwości i entuzjazmu dla Boga. To nie musi tak być. Możecie znowu zakosztować z dobroci waszego Boga, ale trzeba może zrzucić te niepotrzebne elementy, które zabraliśmy z sobą. Może to jest, ktoś powie, moja wiedza, moje doświadczenie, a może złe przyzwyczajenia, czy też pojawiające się nałogi, problemy, frustracja, która obciąża nas i nie pozwala nam dzisiaj cieszyć się dobrem naszego Boga. Można to zmienić, ale to wymaga działań, które może dla innych będą okazywały się śmieszne, gdy będziemy odsłaniać nasze życie, ale jest to konieczne, aby odnowić naszą miłość do Boga, aby nasycić się znów dobrem naszego Boga i cieszyć się Jego bliskością. Można odnowić swoje życie w każdym wieku, jako orła. Jest to możliwe dzięki dobroci naszego Boga. Życzę Wam pięknego dnia. Odnawiajcie Wasze życie z Bogiem. Do zobaczenia.
Jeśli interesują Cię rozważania biblijne i nie chcesz przegapić kolejnych odcinków, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek pod filmem.